Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj, teraz, w tym odcinku zastanowimy się, dlaczego miły facet warto, aby przepracował relację z matką, czyli tak zwaną matczyną ranę. Niedawno nagrałem pierwszy odcinek toksyczności naszej matki i jaki ma to wpływ na powstawanie właśnie syndromu miłego faceta. I niedługo już kolejne odcinki, będzie ich około sześciu. I teraz, dlaczego bardzo ważne jest, aby właśnie miły facet przepracował tą relację? Dlatego, że jeżeli jego relacja z matką nie była taka, jaka powinna, czy był to, czy był kontrolowany, czy był poniżany, różne sytuacje się mogło, mogą wydarzyć. Ale kiedy miły facet nie przepracuje tej relacji z matką, co jest jednym z fundamentów właśnie wychodzenia z tego syndromu miłego faceta, to przede wszystkim będzie tak postrzegał każdą kobietę. Jeżeli na przykład był kontrolowany, czy był poniżany, to kiedy nie przepracuje właśnie tej relacji z matką, to będzie przyciągał podobne kobiety do swojego życia. Dlatego tak ogromną, ważną sprawą jest właśnie przepracowanie tego. Nie tylko będzie takie kobiety przyciągał, ale będzie myślał, że każda kobieta jest kontrolująca, że każda kobieta jest zła. Będzie myślał, że każda kobieta jest, czy chce na przykład go zranić, bo tak to właśnie zrobiła jego matka. Oczywiście, jak zawsze mówię, nikogo nie obwiniamy za taką sytuację. No wiadomo, że rodzice nam dali to, co sami mieli. Ale jeżeli nie jest ważne, co się sto- stało wcześniej, najważniejsze jest to, co z tym zrobisz. Jak to brzmi jedno z takich bardzo znanych powiedzeń. Nie jest ważne właśnie, co ze mną zrobili, tylko jest ważne to, co ja teraz zrobię ze sobą. A można zrobić naprawdę wiele. Dlatego warto obserwować siebie. Jeżeli potrzebujemy jakiejkolwiek pomocy, to udać się po tą pomoc i tą relację przepracować. Bo kiedy przepracujemy tą relację, to wszystko zacznie się w naszym życiu inaczej układać. Inaczej będziemy patrzyli nie tylko na siebie, ale na świat. Bo zobaczmy, jaki to jest ból, że kiedy my zostaniemy, kiedy my zostaliśmy zranieni, to my postrzegamy tak właśnie wszystkich ludzi. Przecież tak naprawdę nie wszyscy są tacy, jacy na przykład byli rodzice, na przykład nasza matka, kiedy była przemocowa, to nie znaczy, że każda kobieta taka jest, ale kiedy tak mamy w swoim paradygmacie właśnie poprzez tą relację z matką, tak myślimy, że każda kobieta tak się zachowuje. A oczywiście nie jest to w ogóle prawdą. Przez to, że to wydarzyło się w naszym dzieciństwie, wytworzyły się pewne mechanizmy obronne, które mają za zadanie nas chronić. Kiedy jest taka sytuacja, że możemy wejść w, w jakiś związek czy relację, to myślimy od razu, że każda kobieta jest taka jak nasza mama, że na przykład nas, jak powiedziałem, zrani, czy nas krytykuje, czy zacznie nas kontrolować, czy zacznie przyjmować nad nami władzę na przykład, bo, by, bo na przykład tak postępowała nasza matka. I myślimy, że tak każda kobieta robi. No oczywiście, że nie. Kiedy przepracujemy właśnie tą matczyną ranę, ba, będę mówił o tym, oczywiście oglądajcie ten kanał, jeżeli interesuje Was ten temat, a jest to naprawdę ogromna, bardzo ważna sprawa. To wszystko się zmieni. Będziemy inaczej ich postrzegali. I kobiety, i siebie, i świat. Wszystko dookoła. Dlatego właśnie tak ważne, aby jeżeli miły facet chce wyjść z tego syndromu, nie chce dalej być, żyć po prostu w cieniu, bo miły facet żyje w cieniu, miły facet podporządkowuje się innym ludziom, miły facet nie żyje przede wszystkim swoim życiem, żyje w tak zwanym fałszywym ja, o którym niedawno mówiłem. Jeżeli chcemy być spełnionymi ludźmi, to naszym zadaniem jest żyć w naszym autentycznym, naszym ja. Czyli to, kim jesteśmy. Kiedy żyjemy w fałszywym ja, nie jest to możliwe, dlatego że żyjemy w tak zwanej fałszywej tożsamości. A życie w, to, w, to, w takiej fałszywej tożsamości to nie my. To fasada, to maska. Zakładamy maski i zakładamy te maski po to, aby na przykład przypodobać się innym ludziom, żebyśmy zostali zaakceptowani. A więc jest to życie w ciągłym bólu i cierpieniu. Czy chcemy tak żyć? Warto się nad tym zastanowić. I oczywiście ten film, jak zawsze, powoduje na kanał Niemiły Facet. Jeżeli w tym momencie szukacie e, różnych rozwiązań, jeśli chodzi o sylwetkę, to jak zawsze pod spodem będzie link do mojej książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w trzech różnych formatach, w wersji audiobook, e-booka oraz wersji książkowej. Koniecznie zapoznajcie się z tym tematem, z tym produktem, dlatego że tam jest wiele różnych ważnych informacji, jak właśnie dbać o sylwetkę. Jak wiemy, dbanie o sylwetkę jest jednym z fundamentów dbania oraz wychodzenia z syndromu miłego faceta. Bo miły facet często dba o wszystkich dookoła, ale bardzo rzadko dba o siebie, dba, bardzo rzadko dba o swoje potrzeby. I oczywiście skomentujcie ten film, przyślijcie go dalej. Pozdrawiam.